Hejka, tutaj Remi z kanału Lilacwix i dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać o tym, co chcę osiągnąć książkowo w roku 2019. Myślę, że dobrze wiecie, że postanowienia noworoczne zwykle się nie spełniają, bo zwyczajnie o nich zapominamy albo nie mamy na nie czasu czy siły. Ale to jest parę rzeczy, które naprawdę chciałabym zrobić w tym roku, zarówno jeżeli chodzi o to, co będę czytać, jak i o to, co będę robić na kanale. Mam nadzieję, że chociaż część z tych rzeczy uda mi się zrobić i że chociaż część z tych rzeczy będę mogła odhaczyć pod koniec roku. Nie wiem, jak to wyjdzie z czasem, no bo mimo wszystko jestem w klasie maturalnej i potem dużo rzeczy się będzie zmieniać w moim życiu, kiedy będę się wyprowadzać na studia, o ile będę się wyprowadzać na studia. Więc to będzie ciężki rok, ale równocześnie mam w tym roku najdłuższe wakacje życia, więc chcę też je wykorzystać na nadrobienie trochę czytelniczych zaległości oraz na czytanie rzeczy, na które normalnie nie mam czasu albo szkoda mi czasu, bo wiem, że mam milion innych rzeczy do przeczytania. I przede wszystkim ułożyłam sobie taki system, powiedzmy, tego, jak chcę czytać w tym roku, jakby miesięcznie. Jak wiecie, ja zwykle nie robię TBR-ów i zwykle wybieram książki na podstawie tego, na co mam ochotę, po prostu albo co mi odpowiada w danym momencie, bez jakby wcześniejszego ustalania na początku miesiąca na przykład, ale mam takie kilka, powiedzmy, kategorii, na które dzielę książki, które mam do przeczytania i chciałabym, żeby udało mi się czytać po jednej książce co najmniej z każdej kategorii w miesiącu, bo wtedy też mam dość różnorodny zestaw książek, o którym mogę Wam opowiedzieć pod koniec miesiąca we wrap-upie, no i po prostu pozbywam się też książek z TBR-u. I jeszcze zanim opowiem właśnie o tych kategoriach, chciałam tylko powiedzieć, że kilka miesięcy temu część moich książek z TBR-u zapakowałam w papier taki prezentowy, tam widać więcej tych książek, ponieważ są to książki, które chcę przeczytać i których nie chcę się pozbywać bez przeczytania ich uprzednio, ale nie mogę się za nie zabrać i jakoś tak nie jestem w stanie po prostu, wiecie, się zmotywować do tego, żeby akurat po tę książkę sięgnąć w danym momencie, bo zwyczajnie nie mam takiego, wiecie, impulsu, takiego powodu poważnego, dla którego miałabym to zrobić. Więc stwierdziłam, że zapakuję je w papier prezentowy i będę co miesiąc losować jedną taką książkę, którą będę się super bardzo starać przeczytać, żeby no, mieć tę satysfakcję też, że pozbyłam się nawet książek, do których mnie nie ciągnie aż tak bardzo z TBR-u. To trochę jak to, co robi Sylwia z kanału Wish Fulfillment na swoim kanale, tylko że ona jakby rozpakowuje co miesiąc cały swój TBR z tych opakowań, a ja po pierwsze szkoda mi papieru, próbuję być eko, okej. Po drugie, nie potrafię pakować książek i po trzecie, jednak lubię mieć kontrolę nad tym, co czytam. I nie byłabym w stanie aż tak się kompletnie zdać na los. Już nawet muszę powiedzieć, że niestety w tym miesiącu podejrzałam, jaką książkę losuję, bo ogólnie no to wiecie, ja nie jestem super dobra w pakowaniu i one się trochę rozlepiają i w ogóle, więc w sumie mogę sobie tak, wiecie, uchylić i zobaczyć, co tam jest w środku. Nie mam zamiaru tego robić już więcej po tym miesiącu, ale w tym miesiącu po prostu bardzo potrzebowałam mieć kontrolę jeszcze nad tym, co czytam. No i właśnie wylosowałam, w sensie no w sumie wybrałam na Ostrzynoża Patryka Nessa, no nieważne.
Nie, to nie jest ten film, nieważne. Fokus.
Więc tak, co miesiąc chcę czytać jedną zapakowaną książkę, odsłuchać jednego audiobooka co najmniej, ponieważ no bo jak już płacę za <laughs> Storytel co miesiąc, to fajnie by było korzystać z tego, chociaż jedną książkę odsłuchać co miesiąc. Zwłaszcza, że jest tam dużo książek, do których nie mam dostępu na co dzień, no i właśnie dlatego używam Storytela, żeby mieć jakby większy dostęp do książek, które normalnie musiałabym zamawiać na przykład z internetu po angielsku i czekać, aż one dojdą i potem pewnie i tak bym ich nie przeczytała, no wiecie. Oprócz tego właśnie w każdym miesiącu chcę czytać jedną książkę po angielsku, ponieważ kiedy pojechałam do Londynu, to kupiłam ich bardzo dużo, w sensie no może nie bardzo dużo, ale tak chyba z 8. I oprócz tego miałam w domu jeszcze tak z 5 co najmniej wcześniej kupionych i jeszcze potem po moich urodzinach, kiedy miałam więcej pieniędzy, znowu zamówiłam dużo książek z Book Depository. No i tego się robi dużo. No i fajnie byłoby też właśnie po prostu co miesiąc czytać książkę po angielsku, żeby po pierwsze właśnie pozbyć się tego z takiego jakby osobnego TBR-u z kategorii książki po angielsku, a po drugie, żeby po prostu nie zapomnieć, jak się czyta po angielsku i żeby się jakby rozwijać językowo dalej w tę stronę i więcej rozumieć z każdą książką, z każdym miesiącem. Oraz jeden komiks co miesiąc, ponieważ okazuje się, że mam wciąż dużo nieprzeczytanych komiksów i mang. No i oprócz tego no właśnie po prostu różnorodność, żeby mieć coś, co mogę przeczytać nawet, wiecie, w jedno popołudnie, w parę godzin, nawet nie. I po prostu iść do przodu z tymi seriami, które pozaczynałam, bo z tym również mam problem. Oczywiście mam dużo lektur szkolnych teraz, jestem w klasie maturalnej, jak to powtarzam w każdym filmie, bo to dużo tłumaczy, szczerze mówiąc. No i na przykład teraz słucham tylko jednego audiobooka i muszę czytać dwie lekturki na już, na wczoraj tak naprawdę, więc będę również czytać dużo lektur, więc możliwe, że tak naprawdę do matury to te moje plany będą trochę zaburzone i że jednak nie uda mi się wszystkiego spełnić, bo będę czytać dużo lektur. Ale myślę, że nawet po maturze będę czytać dużo takich właśnie, wiecie, książek polskich autorów na przykład z XX wieku albo nawet wcześniejszych, ponieważ mam długą listę <laughs> książek, które moja pani polonistka poleca na lekcji i chcę je kiedyś przeczytać. Oczywiście pewnie zajmie mi to jakieś 10 lat, ale no tak, więc powiedzmy, że jeszcze jedna lektura, czy jedna taka powiedzmy klasyczna książka, głównie z literatury polskiej, będzie też w każdym miesiącu przeze mnie przeczytana, mam nadzieję. Oprócz tego ustawiłam sobie na Goodreads cel na 2019 na 75 książek, ponieważ w tamtym roku udało mi się przeczytać 69, więc myślę, że 75 jestem spokojnie w stanie przeczytać, zwłaszcza że chcę czytać więcej komiksów, powieści graficznych i takich rzeczy, więc myślę, że powinno mi się to udać, zwłaszcza przez te wakacje właśnie. No i ogólnie celuję w więcej niż 75, no ale zobaczymy, jak to będzie. Co do wakacji, bardzo, bardzo, bardzo chcę w wakacje zrobić maraton książek Ricka Riordana, ponieważ nie czytałam ich, w sensie no jakby nie czytałam powiedzmy Tej serii o herosach, odkąd wyszła Krew Olimpu i po prostu w tym momencie, no wiecie, czytałam na bieżąco to, co wychodzi co rok mniej więcej, czyli głównie Magnusa i Apolla, ale bardzo <laughs> tęsknię za moimi dziećmi i tęsknię za Percym Jacksonem i za klimatem Percy'ego Jacksona oraz za olimpijskimi herosami i wszystkimi moimi dziećmi i po prostu tymi bohaterami, którzy mi towarzyszyli przez tyle, tyle lat, kiedy jeszcze zaczynałam tak naprawdę moją przygodę z czytaniem i do których jestem tak cholernie przywiązana i po prostu chcę przeczytać, wiecie, wszystkie serie Ricka Riordana w wakacje. Planuję z mamą wyjazd w góry, więc możliwe, że wtedy po prostu wezmę, wiecie, osobną <laughs> walizkę na wszystkie
Raz, 5, 10, 3, 3, 3, 9.
15 książek Riordana, które muszę przeczytać, żeby przeczytać wszystkie jego serie. Ale to jest ogólnie mój wielki plan i marzenie, ponieważ bardzo, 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 bardzo <laughs> tęsknię za tymi bohaterami i muszę sobie przypomnieć dużo rzeczy i chcę to przeżyć po prostu jeszcze raz. Oprócz tego mam parę rzeczy, które chciałabym, żeby udało mi się zrobić, w sensie przeczytać w wakacje. Jeżeli to się nie uda, to no nie będę aż tak zła na siebie, jak za nieprzeczytanie książek Ricka Riordana, ale wciąż dość mi na tym zależy, bo wiem, że potem nie znajdę na to czasu albo, wiecie, takiej motywacji. No i chciałabym na przykład przeczytać w końcu Władcę Pierścieni, bo nigdy nie czytałam, czytałam tylko Hobbita oraz Nędzników i jeszcze raz przeczytać serię Ulyssesa Moore'a. Nędznicy, jak wiecie, no to są dwa ogromne tomy, więc myślę, że tylko w wakacje uda mi się to zrobić, zwłaszcza że no, samo noszenie tej książki ze sobą byłoby bardzo problematyczne, tak na co dzień w roku szkolnym. A seria Ulysses Moore to jest kolejna seria, która bardzo, bardzo była mi bliska, kiedy byłam jeszcze dzieciakiem i której nigdy nie skończyłam. Mam 11 tomów chyba. Coś, nie pamiętam, ile cała seria ma tomów, ale chyba brakuje mi jednego czy dwóch do końca serii. Ja po prostu nigdy jej nie skończyłam i no wiecie, nie mogę teraz tak po prostu po 8 latach wziąć kolejną część i zacząć ją czytać, żeby skończyć serię. A to są książki dla dzieci, więc powinno mi się je szybko czytać i po prostu bardzo je lubiłam i czuję potrzebę wrócenia do nich. Ja oprócz tego w tym roku chcę koniecznie zacząć znowu czytać książki Brandona Sandersona, bo nie czytałam nic Brandona Sandersona od roku 2016 chyba. Tak mi się wydaje, że od 2016 nie przeczytałam ani jednej książki Sandersona. Mam kupione 3 kolejne z tej takiej trylogii, bla, bla, bla. I po prostu, no wiecie, on pisze dużo książek, jego książki są długie, ale są też fantastyczne i cudowne i bardzo lubię jego światy, w sensie no w sumie świat. I po prostu chcę znowu czytać Sandersona. <laughs> Oprócz tego moim postanowieniem co do książek i czytelnictwa na ten rok jest kupować mniej książek, ponieważ mam naprawdę bardzo, bardzo dużo książek, które czekają na przeczytanie i szczerze to coraz bardziej mi to przeszkadza, bo zaczynam się stresować tym, że jest ich tyle i tyle kolejnych super książek wychodzi i muszę sobie uświadomić, że nie muszę mieć książki, która wydaje się super tuż po jej premierze i że mogę, naprawdę mogę poczekać nawet rok, nawet 2 lata, aż w końcu będzie ten moment, gdzie rzeczywiście będę mieć czas na przeczytanie tej książki, bo no kupowanie książek które chcę przeczytać kiedyś w przyszłości, ale na które w tej chwili nie mam czasu, jest naprawdę problematyczne, bo one się po prostu <laughs> stosują i jest ich coraz więcej, a ja nie nadążam. I naprawdę zaczyna mnie to mocno stresować i żeby trochę się odstresować, jakby, <laughs> żeby się już tym nie stresować tak bardzo, po prostu muszę się nauczyć nie kupować książek za każdym razem, kiedy mam ochotę, jakby z każdej tylko okazji, jaka się nadarzy. Zwłaszcza, że muszę się nauczyć zarządzać lepiej pieniędzmi, skoro będę mieszkać bez mamusi w przyszłym roku akademickim. Okej, jest też kilka rzeczy, które chcę zmienić na kanale. Oczywiście, no tak jak mówiłam, to są, wiecie, postanowienia noworoczne, które się zwykle nie spełniają, więc nic nie obiecuję tak naprawdę, zwłaszcza właśnie biorąc pod uwagę to, ile rzeczy się będzie zmieniać w moim życiu w tym roku, ale myślę, że to jest również czas, w którym chcę powiedzieć o tych rzeczach, które chcę zmienić, żebyście zdawali sobie sprawę, że ja też widzę na przykład moje błędy, widzę to, co jest nie tak i to, co mogłoby być lepiej. Bo szczerze mówiąc, przez ostatnie 3 lata prowadziłam ten kanał, tak wiecie, bardzo chaotycznie i bardzo jakby z takim nastawieniem, że no ja nic nie wiem, ja tylko sobie mówię o książkach i w sumie nie mam żadnych oczekiwań co do siebie. Znaczy no miałam oczekiwania, ale nigdy się one nie spełniały, bo nie robiłam nic, żeby je spełnić po prostu. Głównie dlatego, że nie miałam siły, że dużo rzeczy się działo w moim życiu, no wiecie, no nie będę przepraszać za to, że przechodziłam <laughs> przez różne rzeczy, prawda? Ale no po prostu wiem, że teraz jest taki moment w moim życiu, gdzie mogę się postarać bardziej, gdzie mogę bardziej się skupić na tym, co mówię w filmach i po prostu robić to lepiej. Na przykład mam wielki problem z tym, jak słabo przygotowuję się do filmików, ponieważ zwykle po prostu siadam i zaczynam mówić o książkach, bo no wiecie, kiedyś próbowałam sobie na początku kanału rozpisywać dokładnie to, co chcę powiedzieć. Jak robiłam filmik o Pani Nocy, to dosłownie napisałam recenzję, którą chciałam potem po prostu odczytać, ale stwierdziłam, że to głupie, no bo jakbym chciała pisać recenzję, to prowadziłabym bloga, a kiedy chcę kręcić filmy na YouTubie, to po prostu chcę o nich mówić i to wiecie, w taki trochę bardziej chaotyczny sposób, nie zawsze poprawny <laughs> stylistycznie czy gramatycznie, ale wiecie, o co chodzi. To jest jakby inna forma przekazu. Myślę, że muszę się bardziej przygotowywać do filmików, ponieważ często jest sytuacja taka, że mówię o jakiejś książce, zwłaszcza jeżeli to jest książka, w której na przykład są poruszane tematy jakichś chorób psychicznych czy fizycznych, albo w których są bohaterowie LGBT i ja nie pamiętam dokładnie, jak opisują ich autorzy, w sensie jakiej orientacji na przykład dokładnie jest dany bohater. I mi to przeszkadza, bo nie chcę was okłamywać, nie chcę wam mówić, że na przykład bohater Little and Lion Emil ma chorobę, która jakby wpływa na jego słuch i dlatego nosi aparat słuchowy. Tylko chcę wam powiedzieć dokładnie, na co cierpi Emil i wiecie, takie rzeczy. Bo to jest ważne, to jest po prostu ważne. No, wiem, że się liczy to, czy na przykład Percy z The Gentleman's Guide to Vice and Virtue jest biseksualny, czy panseksualny, czy homoseksualny. To są ważne rzeczy, bo to są po prostu różne rodzaje reprezentacji i każdy jakby zasługuje na to, żeby wiedzieć, jaki dokładnie rodzaj reprezentacji jest w danej książce. Więc muszę się bardziej na tym skupić. No jeszcze taka mała rzecz jak Wymawianie poprawnie nazwisk autorów, kiedy już się decyduję na to, żeby powiedzieć nazwisko autora czy autorki, chcę wiedzieć, że jestem w stanie to powiedzieć poprawnie i nikogo jakby, wiecie, nie urazić na przykład tym, albo po prostu nie mówić tego nazwiska, bo no samej mi to przeszkadza, kiedy montuję film i po raz trzeci słyszę, ta książka jest autorstwa Alice, nie wiem, jak się czyta jej nazwisko albo coś takiego. To jest po prostu irytujące i dobrze jest wiedzieć, jak się czyta rzeczy <laughs> po prostu. Zwłaszcza, że na przykład mnie bardzo przeszkadza to, jak ludzie nie potrafią wymówić nazwiska Ricka Riordana, bo ja w wieku tam 12 lat już byłam w stanie wpisać w Google, jak się czyta, how to pronounce Rick Riordan's name albo coś takiego i po prostu no, odsłuchałam filmiku, gdzie on mówi, jak się czyta jego nazwisko i wiem, że to się czyta Riordan, a nie Riordan na przykład. I no stwierdziłam, że skoro jestem, w sensie byłam w stanie to zrobić w wieku 12 lat, to czemu w wieku 18 nie mogę się postarać tak bardzo i po prostu no, dowiedzieć się, jak się czyta dane nazwisko. Kolejna rzecz, nad którą chcę popracować, to chyba raczej z czasem, bo jeszcze muszę się dowiedzieć paru rzeczy na ten temat, to zaznaczenie trigger warnings, kiedy mówię o książkach. Nie wiem, jak to przetłumaczyć i właśnie to jest jedna z tych rzeczy, które muszę się dowiedzieć i która jakby też świadczy o tym, że teraz nie jestem wystarczająco przygotowana do filmiku, wiecie, o co chodzi. Wow! W każdym razie po prostu chcę powiedzieć Wam na przykład, czy w danej książce występuje no, jakiś rodzaj na przykład przemocy, który może być triggerujący, który może przywołać złe wspomnienia albo po prostu sprawić, że będziecie się czuć bardzo, bardzo niekomfortowo, bo no to też od tego jakby zależy bezpieczne czytelnictwo. Dla mnie na przykład trigger warning są ważne, jeżeli chodzi o książki dotyczące zdrowia psychicznego, a raczej no właśnie chorób psychicznych, bo no na przykład no nie czuję się zbyt komfortowo czytając książki z, załóżmy, opisem samookaleczania, tak? To po prostu nie są rzeczy, które są dla mnie dobre i które dobrze na mnie wpływają i chcę chociaż często wiedzieć po prostu, na co się pisze, kiedy czytam jakąś książkę. Myślę, że to jest bardzo ważne i istotne i muszę nad tym popracować, bo no, od tego zależy po części też wasze bezpieczeństwo i to, co będzie się potem dziać u was w głowie, no bo łatwiej jest przeczytać, nawet jeżeli zdecydujecie się przeczytać taką książkę, to przynajmniej wiecie jakby, co was czeka i możecie się jakby na to przygotować, zdystansować i nie dać jakby na przykład, nie wiem, złym myślom <laughs> wejść do waszej głowy. Więc nad tym chcę popracować. Myślę, że po prostu będzie to w formie napisu na ekranie, kiedy będę opowiadać o jakiejś książce, bo tak będzie łatwiej po prostu, bo boję się, że jak będę mówić, to o czymś zapomnę, ale no po prostu postaram się nad tym popracować. Kolejna rzecz, którą chcę zmienić na kanale, to chcę dodawać napisy do filmów. Kiedyś prosiłam Was o pomoc przy tym, ale rozumiem, że jakby no nie macie czasu tego robić, no bo to też nie jest Jakby, no wy z tego nic nie macie tak naprawdę, jeżeli to robicie sami po prostu dla mnie, bo was o to poproszę, no i to tak naprawdę nie jest wasza odpowiedzialność. Jeżeli ja chcę, żeby moje filmy były dostępne dla wszystkich, w tym ludzi na przykład niesłyszących, albo dla po prostu ludzi, którzy, nie wiem, oglądają filmik w autobusie i nie chcą słuchać go na słuchawkach, a chcą wiedzieć, co się dzieje, co ja mówię, <laughs> załóżmy, no to po prostu ja się muszę o to postarać, to jest moja odpowiedzialność i ja się muszę tym zająć. No i bardzo, bardzo chcę to zrobić. Mi może trochę zająć, bo no już o tym kiedyś mówiłam, że po prostu nie lubię za bardzo słuchać swojego głosu i samo montowanie filmu jest dla mnie dość wyczerpujące pod tym względem, bo już mam siebie dość pod koniec. <laughs> Ale robiłam napisy do jednego filmu i w sumie nie było tak źle. Myślę, że podołam temu, zwłaszcza jeżeli będę wiedzieć, że jestem lepiej przygotowana do filmiku i że on jest bardziej, wiecie, merytorycznie poprawny, merytorycznie jakby, wiecie, zgodny, że nie będę myśleć sobie, Jezu Rezi, co ty w ogóle mówisz w tym filmie i jakby nie będę czuć tego zażenowania, że muszę to napisać jakby w napisach. To myślę, że to dużo poprawi, więc tak naprawdę, wiecie, jedna zmiana pomaga na zmianę też innych rzeczy. Więc bardzo chciałabym, żeby mi się to udało, nie obiecuję, że to wyjdzie od razu już teraz. No i oczywiście będę musiała nadrabiać te filmy chronologicznie, czyli pewnie zacznę po prostu od robienia napisów na bieżąco do każdego filmu, który wstawiam, a potem dopiero zacznę dodawać napisy do poprzednich filmów z przeszłości. To mi może naprawdę długo zająć, ale postaram się, żeby to się <laughs> rzeczywiście stało w tym roku i żeby to weszło mi w nawyk w tym roku, bo myślę, że to również ważne i że jest przydatne dla wielu ludzi. I ostatnia rzecz, którą mam zamiar robić na kanale, a raczej której nie mam zamiaru robić na kanale, to jest coś, co wynika z tego, czego się nauczyłam w poprzednim roku. Tak naprawdę to była chyba pierwsza taka sytuacja, gdzie nagrałam filmik o książce, jednej książce, tylko po to, żeby powiedzieć Wam, jak bardzo mi się nie podobała. Oczywiście chodzi mi o ten filmik z The Foxhole Court, Nory Sakavik. Ta książka mi się nie podobała. No i jakby mam do tego prawo, mam prawo Wam powiedzieć, co mi się w niej nie podobało. Mam prawo Wam powiedzieć, że nie wiem, nie rozumiem zachwytu tą książką albo coś takiego. Ale to, co zauważyłam po opublikowaniu tej recenzji, to to, że bardzo dużo negatywnych emocji we mnie zostało. Nagrałam ją po to, żeby się ich pozbyć, żeby jakby, wiecie, wyrzucić z siebie wszystkie te negatywne myśli, które miałam na temat tej książki, żeby po prostu jakby pokazać, co o niej sądzę, ale też właśnie, żeby się pozbyć tych emocji. Ale tak naprawdę wcale się ich nie pozbyłam, bo one wciąż mi towarzyszyły i do dzisiaj się trochę stresuję tym filmikiem, bo no po prostu to było nieprzemyślane z mojej strony. Trochę uległam takiemu, wiecie, hype'owi na hejtowanie książki w necie, w sensie, no może nie hejtowanie, ale wiecie, niepopularne opinie i takie tam. I zdaję sobie z tego sprawę i tego żałuję, szczerze mówiąc, bo nie sądzę, żeby to było konieczne. Nie sądzę, żeby konieczne było wstawianie do internetu chyba dwudziestoparominutowego filmu, w którym tylko mówię w taki dość agresywny, powiedzmy, sposób o tym, co mi się nie podobało w jakiejś książce, wiedząc bardzo dobrze, że bardzo wiele osób ją uwielbia, zwłaszcza na przykład osób, z którymi się przyjaźnię, które bardzo sobie cenię, i których opinie również sobie cenię. To było już rzeczywiście niefajne z mojej strony, myślę, i nie chcę tego powtórzyć, bo no rzeczywiście po prostu bardzo dużo negatywnych emocji wywołała we mnie ta recenzja i no też oczywiście ludzie broniący tej książki, no bo oni bronili swojej ulubionej książki, bo się poczuli zaatakowani, ja się poczułam zaatakowana, że oni atakują mnie, no i wiecie, takie błędne koło po prostu złych uczuć. I szczerze to mi to bardzo przeszkadza i zwyczajnie nie chcę w ten sposób funkcjonować w internecie. Wciąż będę próbować czytać krytycznie, mówić Wam, co mi się podobało albo co mi się nie podobało w danej książce. To nie jest tak, że teraz będę, nie wiem, mówić tylko pozytywne rzeczy o książkach, nawet jeśli mi się nie podobały, ale po prostu no, nagrywanie osobnego filmu tylko po to, żeby zjechać kompletnie jakąś książkę, zwyczajnie nie jest czymś, co chcę robić, bo nie widzę potrzeby, żeby jakby siać tę negatywność i ją rozprzestrzeniać coraz bardziej. Więc to się już raczej nie powtórzy ani w tym roku, ani w przyszłym. Po prostu nie chcę tego robić i tak. <laughs> To już wszystko, co mam do powiedzenia w tym filmie. Mam nadzieję, że uda mi się zrealizować chociaż część z tych rzeczy. Trzymajcie za mnie mocno kciuki i możecie mnie motywować, jeżeli będę leniwym leniwcem. Koniecznie napiszcie mi w komentarzach, czy wy macie jakieś cele czytelnicze na ten rok, czy są jakieś książki, które chcecie koniecznie przeczytać w tym roku, albo czy macie właśnie jakiś cel taki na Goodreads, jakby ilościowy, ile książek chcecie przeczytać. Jeżeli na przykład waszym celem na nowy rok jest założenie kanału na YouTube albo bloga książkowego, to też oczywiście dawajcie znać i linkujcie. Chętnie zobaczę, co tam się u was dzieje i jak się wypowiadacie wy na temat książek, które czytacie. I tak, to wszystko w tym filmie. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmie za parę dni, mam nadzieję. I cześć!